O Boże, ześlij na mnie łaski zdrój i unieś mnie pod sam tron Twój, bo w duszy mej tęsknota bardzo łka, a z oczu płynie smutku łza. Bo w duszy mej tęsknota bardzo łka, a z oczu płynie smutku łza. O Boże, wskrzeszaj mojej wiary skry, wszak wszystkim dla mnie jesteś Ty. Ty jeden możesz wieczne życie dać, wieczności byśmy mogli trwać. Ty jeden możesz wieczne życie dać, wieczności byśmy mogli trwać. Ja tylko Tobie służyć ciągle chcę, bez Ciebie życie moje mdłe. Tyś dla mnie Zbawcą, Tyś mój Król i Pan, obmyłeś grzechy krwią swych ran. Tyś dla mnie Zbawcą, Tyś mój Król i Pan, obmyłeś grzechy krwią swych ran. Daj, Panie, bym ja patrzył ciągle wzwyż na Ciebie, Chryste, na Twój krzyż. O, odnów, Panie, odnów życie me, ja Ciebie wielbić, Boże, chcę. O, odnów, Panie, odnów życie me, ja Ciebie wielbić, Boże, chcę.